Zaufałem komuś tak bardzo mocno, że dzisiaj nikomu nie potrafię zaufać. W życiu ufa się tylko raz. Później się już nie ufa. Później się tylko nie ufa. Później się tylko próbuje zrozumieć, czy to jest prawda. Później się stara tylko nie dać zranić po raz kolejny. Nie da się na to wszystko spojrzeć w taki sposób, jak kiedyś. Jeśli to kiedyś przestało istnieć. Jeśli to kiedyś sprawiło, że ty stałeś się kimś innym, że musiałeś umrzeć, że musiałeś się znowu narodzić. Wiele razy może. Wiele razy bez nikogo, wiele razy z samym sobą. Że musiałeś zobaczyć tyle łez, że musiałeś przez to wszystko przejść, że musiałeś się tak czuć, że musiałeś to poczuć, że musiałeś się z tym zmierzyć. Nie może być tak samo. Nie możesz dać sobie, żeby było tak samo. Bo musisz sobie dać coś, co będzie lepsze, bo na to zasłużyłeś. Przez to właśnie, że ktoś złamał tą obietnicę, że ktoś zniszczył to zaufanie, które w tobie było. Musisz sobie dać coś więcej. Musisz sobie obiecać, że powalczysz o siebie, że twoje życie jest cenne, że powalczysz o siebie próbując. Nie wymagając od siebie zwycięstw, ale obiecując sobie, że spróbujesz. Tak musisz o siebie powalczyć. Wybaczyć sobie, wybaczyć tej osobie, wybaczyć im wszystkim. I nie mówić sobie ciągle, że jest okej, kiedy nie jest okej. Bo to nie jest okej. Musisz sobie powiedzieć, że sobie poradzimy, bo sobie poradzimy. I nie musisz dzisiaj wyglądać dobrze, bo ja wiem, że kiedyś będzie pięknie. Dlatego rób to, co robisz i odważ się na kolejną próbę. Daj sobie drugą szansę. Razem damy radę. Bum.